Miejscówka przy Lloret de Mar. Mało, mało znana.
Dzień dobry, witamy Państwa w winiarni El Paratge. Prosimy o zachowanie szklaneczki, którą daliśmy Państwu przy wejściu. Będzie potrzebna, by spróbować trunki z wszystkich beczek, które tu Państwo widzą. Proponujemy Państwu degustację katalońskich win i hiszpańskich aperitivów.
Z degustacją win, czyli po prostu winiarnia, gdzie zakupimy sobie wino prosto z beczki, sami je sobie wlejemy, sami zdegustujemy. No i jeszcze inne przysmaki regionalne, chałwy, kiełbaski i takie tam.
W dziale mięsnym będą Państwo mogli spróbować szynkę i kiełbasę z dzika, kiełbasy, sery i inne lokalne specjały wytwarzane rzemieślniczo. Poznają Państwo różne likiery, takie jak brzoskwiniowy, z melona, orzechów laskowych, a przede wszystkim fantastyczny krem kataloński. O ile wypiliby Państwo za dużo, to po wyjściu z winiarni są do dyspozycji darmowe wózki, które zawiozą Państwa razem z zakupami do autobusu.
Coś tam zakupiliśmy. Idziemy dalej.